Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich dwunastu. Dziś święto świętych Szymona i Judy Tadeusza. Święty Juda Tadeusz uważany jest za patrona od spraw beznadziejnych. Jak często, jak dużo dzisiaj tej beznadziei, brakuje nam nadziei. Często wpadamy w jakąś rozpacz, w jakiś smutek, strach i ta pandemia, i ta choroba, i różne problemy, które nas dotykają, wydaje się nam czasami to już nie do zniesienia. I dziś Słowo Boże nam mówi, co trzeba robić. Jezus całą noc trwał na modlitwie. Być długo na modlitwie. Dziś czwartek, może wejść do kościoła, pobyć na adoracji Najświętszego Sakramentu. Jezus był sam na modlitwie, długo trwał na modlitwie, a potem przywołał swoich uczniów. I potem wybrał z nich, ale najpierw przywołał ich do siebie, a potem przywołał do siebie i przychodzili do niego, czytamy, liczny tłum jego uczniów, wielkie mnóstwo ludu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, którzy, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia, a cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Moc wychodziła od niego. Gdybyśmy my wierzyli, że moc wychodzi od niego, gdybyśmy my, kiedy nam jest tak ciężko, kiedy trudno nam znaleźć nadzieję, potrafili tak dłużej pobyć przed Jezusem, pobyć na adoracji, oddać Mu i uwierzyć, że On chce nam pomóc, On nas kocha. Z Nim nigdy sytuacja nie jest beznadziejną. Spróbujmy dziś trwać przed Jezusem, trwać z ufnością, oddawać Jemu te nasze trudności i wierzyć, że nie jest tak strasznie, ponieważ On jest z nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.